Trzy dni ciemności. Czy to naprawdę się wydarzy? Tajemnica trzech dni ciemności to temat, który od wieków budzi niepokój i zainteresowanie wśród wierzących. Skąd się wzięło to proroctwo i co na ten temat mówi Biblia oraz mistycy? W Biblii, choć nie ma dosłownego opisu trzech dni całkowitej ciemności, pojawiają się zapowiedzi wielkich znaków i katastrof, które mają poprzedzić koniec czasów. Na przykład w Księdze Apokalipsy opisane są mroczne wydarzenia i sądy Boże, które wstrząsną światem. W tradycji mistycznej wielu świętych i wizjonerów, jak święta Faustyna czy błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, pojawiły się wizje mówiące o trzech dniach całkowitej ciemności. Podczas nich na ziemi miałaby zapanować absolutna ciemność, a tylko świece poświęcone w kościele mają chronić wiernych. Mistyczne przekazy przestrzegają, że w tym czasie zło będzie działać ze zdwojoną siłą, ale Bóg da ludziom znak i możliwość ocalenia, jeśli zachowają wiarę i modlitwę. To proroctwo traktuje się jako duchowe ostrzeżenie, które ma przygotować wiernych na trudne chwile, podkreślając potrzebę pokuty i zaufania Bogu. Tajemnica trzech dni ciemności to temat, który łączy wiarę, mistykę i nadzieję, przypominając o walce dobra ze złem i ostatecznym zwycięstwie Boga. Jeśli chcesz więcej takich tajemnic, zostaw subskrypcję i lajka.